Niech czuwają, którzy uznali się za nawróconych. Dopóki człowiek żyje, jeszcze nie zwyciężył. Postawa czujności, ufności wobec Boga, ale nie sobie, roztropność i uniżenie, modlitwa i pokuta są obowiązkami, aby nie spocząć i nie rozkrólować się we własnej próżności i oczekiwaniach. Bo jak uczy Pan Jezus, po nawróceniu diabeł bierze siedmiu gorszych od siebie, wracają, zamieszkują w człowieku uprzednio nawróconym i czynią go gorszym niż poprzednio. Tych siedmiu gorszych grozi wszystkim, którzy uznają się za nawróconych, którzy życie uporządkowali, mają życie sakramentalne, uznanie u ludzi, pożyteczność, zaangażowanie i jeszcze są zagrożeni. A kto nie jest zagrożony? A ten, kto już do diabła należy, bo od lat tkwi uparcie w grzechach nieodpuszczonych. Tymi się diabeł nie zajmuje. Czeka, aż przyjdą do niego. Jakże trzeba być skromnym przed Bogiem, ostrożnym nawet przed samym sobą, aby się nie wyniszczyć w próżności, która później prowadzi do rozmaitej moralnej rozwiązłości w każdej dziedzinie. Gdy człowiek pewny siebie swego, bez wdzięczności, bo zawłaszczył wszystko, bez skromności, bo podeptał wielu, jako ten, który wie dobrze, a nawet jeszcze lepiej, taki staje się miarą siebie i za pokuszeniem diabelskim popada w stan gorszy i gorszy.
Pokuta jest powrotem do utraconego Boga, zakwestionowaniem i zrujnowaniem piekielnych zdobyczy na ziemi. Człowiek przez pokutę czyni się zdolnym do przyjęcia łaski, bo człowiek ma się uposażyć w łaskę od Boga, a nie w osiągnięcia własne. Kto sobie wystarcza, ten sobie nie wystarczy, bo pełnią i sytością jest Bóg, a komu wystarczy uciecha bieżącej chwili, akceptacja otoczenia i poczucie zasłużoności, taki jest zagrożony również przez samego siebie. Czyż pycha pysznego nie jest jego głównym wrogiem? A czymże jest ona? Jest samo zakłamaniem, utwierdzeniem się w fałszu, takim, który przenika człowieka i go przeobraża. Potrzebujesz bez przerwy Boga, aby ci świat nie był bliższy. Potrzebujesz nieustannie Boga. W tym celu buduj się i podtrzymuj przykładem świętych. Wiara jest narastającą powinnością. Człowiek wiary, żyjący w wierze, żyje tak, bo musi, a musi, bo chce i nie widzi innego wyjścia. Jego powinność wiary staje się coraz bardziej jego osobistym wyborem, głodem, powinnością. I gdy tak w życiu jego jest, to wtedy on, przytwierdziwszy się do Pana Boga, staje się użyteczny dla zbawienia innych. Trzeba więc zbawienia swego nie zaniedbywać i nie oddzielać myśli swojej od Pana Boga, bo często ludzie potrzebują Boga do rozwiązania problemów. A jak im Pan Bóg rozwiąże problem, to już Pana Boga nie potrzebują. Wtedy Pan Bóg wielu problemów nie rozwiąże, aby zapotrzebowanie na Niego było stałe i niegasnące.
Trzeba widzieć pokrętność własnej mentalności, rzekomego nawrócenia, podczas gdy na dnie wszystkiego jest głód siebie, by pławić się życiem słodkim, łatwym i przyjemnym, by nie trzeba było podejmować rzeczy trudnych, bo łatwość i słabość stały się upragnieniem wielu. Módl się o to, by dary boskie były przez Ciebie upragnione, by dary boskie były Twoim stałym uposażeniem. Jako takiej jakości ocalisz siebie wielu i posiądziesz życie wieczne.